Ponad pięciuset młodych artystów zaprezentowało się w Baranowie Sandomierskim w ramach trzydziestej edycji Ogólnopolskiego Festiwalu Folklorystycznej Twórczości Dziecięcej Dziecko w Folklorze. To najlepsza frekwencja w ostatnich latach. Uczestnicy byli oceniani w kilku kategoriach, a na najlepszych czekały nagrody finansowe oraz symbol festiwalu. Drewniany Ptok Klepok wykonany w miejscowych warsztatach terapii zajęciowej. Jak wypadła jubileuszowa edycja festiwalu? Tegoroczna edycja była okazją do wspomnień i podsumowań. Festiwal narodził się ponad trzydzieści lat temu, a inicjatywa wyszła od Aliny Szymczyk, byłej dyrektor miejscowego ośrodka kultury. Festiwal Dziecko w Folklorze to największa tego typu inicjatywa w kraju dedykowana dzieciom i młodzieży.
Kategorii nie zmienialiśmy, czyli soliści, soliści śpiewacy, kapele, obrzędy, więc wszystko to, co było do tej pory, zostało. trzydzieści lat festiwalu, ewolucja następuje, natomiast te rzeczy, które, do których przywiązuję największą uwagę, czyli prezentowanie swoich regionów i swoich tradycji, pozostaje bez zmian. Nie wiem, czy ze względu na jubileusz, ale frekwencja w tym roku bardzo wysoka. No sporo, sporo więcej niż w zeszłym roku. Terminowo wstrzeliliśmy się bardzo fajnie, bo, bo grupy przyjeżdżają zaprezentować się przed festiwalem w Kazimierzu. Tam jest festiwal troszeczkę inny, bo tam występują i dzieciaki, i dorośli. U nas jest taki charakterystyczny tylko dla, dla dzieciaków.
trzydziesty jubileuszowy Festiwal Dziecko w Folklorze, przeglądów twórczości folklorystycznej. Bardzo się cieszymy, że możemy gościć młodzież z całej Polski. Jest to dla nas o tyle istotne, że podtrzymywanie tradycji tego folkloru świadczy o naszej tożsamości, o naszym patriotyzmie do ojczyzny, dlatego bardzo się cieszymy, że przez dwa dni będzie tutaj miasteczko żyło tym festiwalem. Widziałem tutaj różne stroje z przeróżnych zakątków kraju, dlatego możemy podziwiać nie tylko te stroje lasowiackie, ale tradycyjne stroje z, z Podhala, z nadmorza, z różnych zakątków Polski.
Siwe ocka, idźcie spać, siupaj danacha. Jutro rano trzeba wstać, siupaj danacha. Na czas rano raniutko, jest słonko niziutko, siupaj danacha. Na czas rano raniutko, jest słonko niziutko, siupaj danacha.
Idea wydarzenia polega na tym, że poprzez śpiew, taniec i grę na instrumentach młodzi ludzie prezentują kulturę swojego regionu. Dopełnieniem występów jest ludowy strój oraz gwara. W tym roku zaprezentowali się uczestnicy z całego kraju, a wielu z nich pokonało setki kilometrów, by zawitać do Baranowa Sandomierskiego.
Cieszymy się bardzo, bardzo się cieszymy, że doczekałyśmy takiego jubileuszu. Może nie każdy to odbiorą, że to taki jubileusz, ale to jest jedyny w Polsce, który mogą się dzieci zaprezentować A my w tym uczestniczymy i cieszymy się bardzo, że tyle dziecioków, tyle przyjeżdża z całej Polski. Nieważne jest miejsce, zajęcie, tylko branie udziału i yy, spotkanie się z tymi ludźmi, którzy coś prezentują w innych regionach, jak jedziemy do Bukowiny Tatrzańskiej czy gdziekolwiek, ale spotkanie z tymi ludźmi yy, przez lata, bo się znamy już ho, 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 a może i dłużej. I no, nie chodzi o pierwsze miejsce, wiadomo, że to jest honor pierwsze miejsce, ale branie udziału.
To właśnie cieszy, że jeszcze jest, są ludzie, którzy potrafią dotrzeć do tych dzieci, do tej młodzieży i że jest młodzież. Jest iskierka nadziei, dlatego że już ta młodzież w tej chwili szuka czegoś innego. Już się znudzi, zaczynają nudzić komputery, zaczynają się nudzić komórki, zaczynają się nudzić laptopy i wszystko to już szukają, szukają takiego, żeby być razem. Może to miał wpływ też ta pandemia, bo były zamknięte, bo już okazało się, że komputery i to wszystko to nie wszystko. Także no jest taka iskierka nadziei, że może będzie jakiś powrót do tradycji, do kultury.
Była se sierota, takie biedne dziecię, co w jednej koszuli, co w jednej koszuli chodziła po świecie. Co w jednej koszuli, co w jednej koszuli chodziła po świecie.
W tym roku uczestników oceniała trzyosobowa komisja. Przewodniczącą jury była Jolanta Dragan, etnograf i muzyk oraz kustosz Muzeum Kultury Ludowej w Kolbuszowej. W jury byli także Kinga Strycharz-Bogacz, etnomuzykolog z Katolickiego Uniwersytetu Lubelskiego oraz Agnieszka Szokaluk-Gorczyca, kulturoznawca, historyk sztuki oraz śpiewaczka z Towarzystwa dla Natury i Człowieka w Lublinie.
Naprawdę ten poziom jest niebywale wysoki, jest bardzo dużo uczestników i y, oni wszyscy są znakomicie przygotowani, ze świetnym repertuarem, y, bardzo dobrym wykonawstwem. Y, prezentują się też znakomicie na scenie. No i jak tu y, dokonywać gradacji? To jest dopiero <laughs> orzech y, trudny do zgryzienia, no ale niestety to jest bardzo niewdzięczna rola komisji, że musimy czepiać się czasem jakichś wyjątkowo drobnych szczegółów, jakichś drobiazgów, żeby takiej gradacji dokonać, bo tak Bogiem a prawdą y, wszystkie, mm, wszystkie prezentacje, wszystkie, wszyscy występujący zasługują na no, najwyższe laury.
W tym festiwalu, wprawdzie nagradzanym, ale obserwujemy tak naprawdę Różne regiony. Każdy przyjeżdża w innych strojach, każdy z, prezentuje swój region, swoje obrzędy, swoje zwyczaje, swoje pieśni. Także no, to jest właśnie piękno tego festiwalu, że dzieci, bo to jest festiwal dziecięcy, jako jedyny tutaj w, w Polsce taki organizowany, dzieci wracają do korzeni, sprawdzają, jakie mieli tradycje, instruktorzy dbają o to, żeby te tradycje były bardzo mocno odwzorowane, więc to jest najpiękniejsze w tym wszystkim.
W Baranowie Sandomierskim dominuje kultura lasowiacka, która w ostatnich latach jest mocno promowana i znów staje się popularna. W związku z tym na festiwalowej scenie nie mogło zabraknąć reprezentacji gospodarzy. W tym roku w ramach festiwalu Dziecko w Folklorze zaprezentowały się dwie dziewczynki z gminy Baranów Sandomierski.
Wciąż pracujemy nad tym, żeby pokazywać tą kulturę lasowiacką. Niedługo za miesiąc Festiwal Kultury Lasowiackiej tutaj właśnie u nas w Baranowie, więc te, te tradycje, pokazywania tych tradycji motywuje tutaj naszych, nasze dzieciaki, no, zespół obrzędowy Lasowiaczki motywuje dzieci do tego, żeby pokazywać, żeby próbować wracać do tych korzeni, żeby pokazywać, skąd się te dzieci wywodzą, w jakim regionie żyjemy i co dla nas jest najważniejsze. To jest bardzo trudna, ambitna muzyka, to są bardzo trudne do odwzorowania stroje, do wszystkiego jest bardzo szczegółowo przywiązuje wagę nasze jury, więc tutaj naprawdę pełen szacunek i podziw dla dzieciaków, że są perfekcyjnie przygotowane na ten festiwal.
Przede wszystkim zwracamy uwagę, i to jest rzecz główna, zwracamy uwagę na zgodność całości prezentacji z tradycją konkretnego regionu, jaki jest, jaki prezentuje dany wykonawca. No więc musi się zgadzać wszystko. Repertuar przy śpiewie, gwara, przy muzyce, instrumentarium, sposób gry, dobór repertuaru. Strój to jest oczywiste, ale też taki ogólny wyraz artystyczny. To jest fenomen tego festiwalu, że przyjeżdżający tu wykonawcy z pełnym zaangażowaniem występują i wspaniale się prezentują.
Mimo że była to forma rywalizacji i każdy chciał zająć jak najlepsze miejsce, to na scenie dominowała radość, spontaniczność oraz dobra zabawa. Tradycyjnie najlepiej ocenieni uczestnicy w poszczególnych kategoriach zaprezentowali się na scenie plenerowej w centrum Baranowa Sandomierskiego i tam odebrali nagrody. Festiwal od wielu lat dba o to, by piękne tradycje nie zanikały.
Kultura nasza jest naprawdę piękna, a to są korzenie naszych ojców, naszych dziadów, pradziadów. Krew przelewali na to, żeby przetrwała Polska, żeby przetrwała nasza ojczysta mowa. A wielu jest takich, którzy pielęgnowali gwarę, mimo że gwara była pleniona w szkole, nie wolno było, nie wolno było, wręcz się naśmiewali z dzieci, które mówiły gwarą w szkołach, więc, więc to cieszy, że jednak jeszcze są, są osoby, które to pielęgnują, przekazują i takie, które chcą to odebrać, które odbierają i które to chcą, żeby im to przekazać.
Słowo podziękowania dla opiekunów, dla instruktorów, bo bez ich zaangażowania i ciężkiej pracy w poszczególnych ośrodkach nie byłoby, no nie byłoby tego sukcesu, nie byłoby tak znakomitych występów. Także choćby w ten sposób, choćby symbolicznym dziękuję. Chciałabym ja w imieniu też i koleżanek podziękować wszystkim tym, którzy chcą, mają ochotę, no, oddają swoje serce w tej pracy po to, żeby przygotować dzieci i młodzież do tak znakomitych występów.